Hej, hej kochani, witajcie dzisiaj w dniu trzeciego maja, w dniu Konstytucji trzeciego maja. Ale dzisiaj nie będzie czytania patriotycznego, choć proszę bardzo, oczywiście mam tutaj akcenty patriotyczne, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o nadziei, może troszeczkę też o uzależnieniach. Troszeczkę, ja może to przestawię, żebyście się nie rozpraszali, żeby tu przede wszystkim skupić się o, na tej powierzchni i przestrzeni wróżebnej. O nadziei, może troszkę właśnie o uzależnieniach, dlatego że ostatnio bardzo dużo mam tych odsłon, tych tonacji uzależnień ludzi, którzy bardzo się pogubili, którzy popadli w jakieś nastroje depresyjne, czują się uzależnieni od swojego kata, weszli w rolę ofiary. Tym katem jest czasami małżonek, czasami matka, ojciec, siostry. Ostatnio miałam taki przypadek kobiety po prostu zgnębionej, zniszczonej przez własne siostry biologiczne. Może to być pracodawca mobbingujący i tak dalej, i tak dalej. Może być uzależniająca substancja. I tak właśnie rozważając, znalazłam w moim Nowym Testamencie taką wycinaneczkę, którą kiedyś po prostu umieściłam, jako zakładkę sobie włożyłam do Nowego Testamentu, żeby zaznaczyć jakiś tekst dla mnie istotny. I poczułam takie poruszenie. Tu to światło, kula światła, mężczyzna, który opiekuje się kobietą, matką swojego dziecka, jest taki odpowiedzialny, tu jest ta kula tego światła, taka, takiej życiodajności. I mężczyzna, który pokazuje, zobacz, co straciłeś, zobacz, jak zawaliłeś, zobacz, jak zawaliłeś. Teraz rozpiłeś się, leżysz na tej ławce, pod tą ławką jakieś śmieci, butelki, prawda, wskazujące na spożycie. I tu pokazuje się taki anioł w ludzkiej postaci. Mówi, zobacz, co straciłeś, ale nic straconego, bo i dla ciebie jest nadzieja. I przyszedłem, żeby cię obudzić, bo ty śpisz. Śpisz. Czasami nawet nie wiemy, czym jest to nasze uzależnienie. Bo generalnie każdy z nas w jakiś sposób jest uzależniony, natomiast yy, kwestia właśnie siły tego uzależnienia i rodzaju, prawda? Może to być nie aż tak bardzo szkodliwe, a czasami bardzo. W każdym razie ten najjaśniejszy punkt kompozycji to jest co? To jest ta jasność od dziecka, bo dziecko oświetla wszystko, prawda? Dziecko tutaj oświetla też małżonków, to jest ta światłość prawdziwa, która przychodzi do każdego człowieka wtedy złoto-czerwona, nie biało-czerwona, tak jak te nasze flagi, tylko właśnie złoto-czerwona. Ja często widzę to w wizjach, też światło złote, światło czerwone. Ostatnio podczas reiki dużo było tej czerwieni przy uruchamianiu serca, energii serca. To jest ta światłość prawdziwa, to jest ta nadzieja, która przychodzi do każdego człowieka. I naprawdę człowiek staje w aureoli. Tę aureolę widać. To nie jest tak, że postacie, które często są przez niektórych uważane za mityczne, postacie tworzące świętą rodzinę, że one nad głową mają domalowane aureole, nie? Znak świętości. Yy, ta aureola rzeczywiście jest widoczna w energii ludzi, którzy ym, świecą, to znaczy, że oni, ym, taka jasność od nich bije, bo oni po prostu żyją jakąś taką nadzieją. Żyją nadzieją. Yy, mają taką energię czystą, to znaczy otwierającą serce. W energii czystej, która otwiera serce, my nie traktujemy człowieka drugiego jako swojej własności. Ty nie jesteś mój, moja na zawsze, nie musisz być, ty nie musisz stawić się, pracodawca tak mówi, nie? To znaczy na jakiś porządek musi być, ale człowiek nie może być traktowany jako, jako czyjaś własność, nie? Że masz na przykład zapierdzielać, tak jak w Korei, siedemdziesiąt godzin tygodniowo i nie masz czasu, żeby dostrzec w ogóle, że żyjesz, nie masz czasu wydać te pieniądze. Ten cud, który tutaj jest pokazany jako przyjście Boga do człowieka, to tak naprawdę jest tu przyjście człowieka do człowieka, albo ten sam przychodzi sam do siebie. On sam się nad sobą lituje. To jest energia mroku, cienia, czyli śmierci, a energia tych otwartych ramion, która, która prowadzi ludzi słabych. Zdaje się, że to u Łukasza było coś takiego, że budzę cię do życia, nie? Budzę do życia tych, którzy po prostu posnęli, posnęli w mrokach uzależnienia, nędzy grzechu, ale dla wszystkich jest nadzieja. Tylko trzeba w stronę światłości iść, to jest strona życia. Idę w stronę życia. Yy, u Jana to było tak, że Jan mówił, że każdy, kto przyjmie Zbawiciela, nie, otrzyma moc, żeby się stać tym dzieckiem Bożym. Krótko mówiąc, o co chodzi. Dla wierzących to tutaj sprawa jest oczywista, że żeby wychodzić z tej ciemności wszelkiego uzależnienia, również od, od myśli osób Też i dawnych kochanków, bo to jest nagminne. Wciąż tęsknicie kobiety. Mężczyźni też, ale mniej piszą. Bardziej kobiety, jednak większość moich klientów to kobiety, klientek w zasadzie. Tak bardzo tęsknią, tak bardzo myślą, tak bardzo właśnie są uzależnione od jeszcze tej energii, która przebrzmiała, która zawiodła, rozczarowała. I dla ciebie jest nadzieja, kobieto, i dla ciebie jest nadzieja, mężczyzno, żeby sobie tutaj życie ułożyć na nowo, tylko z tej ciemności uzależnienia trzeba wyjść. Uzależnienia też od dawnego życia, że było tak, a jest tak. Te energie, one się wymieniają jedna na drugą. Czyli ta energia znowu może być energią światła, a każda energia światła nie jest też nam dana na stałe. Jeżeli nie będziemy się nią opiekować, to w cudzysłowie kończymy na ulicy. To jest taka energia po prostu, jeżeli nie będziemy jaśnieć, nie dbać o tę jasność, taką czystość swojego serca, to do tego mroku i cienia po prostu schodzimy. I odwrotnie, nie? Jeżeli wchodzimy na drogę pokoju, pokoju, spokoju, miłości, to wychodzimy z tego uzależnienia, leżenia na tej ławce, tego snu i przechodzimy tutaj. Czyli to jest wymienne. On tu pokazuje palcem, ten anioł w ludzkiej postaci. Zobacz, ty się obudź, możesz być w tym miejscu. Oczywiście nie z powrotem, nie cofniesz się tutaj do tych lat, kiedy twoje dziecko było małe, prawda? Pewne rzeczy już się zakończyły, ale możesz znowu wejść do tej jasności. Czyli i ty kobieto, i ty mężczyzno, cokolwiek teraz przeżywasz, to tutaj masz powiedziane, żeby wrócić na drogę pokoju i spokoju. Bo to, że właśnie jest tęsknota, to, że czujesz, że masz serce wyrwane z piersi, że miota tobą, że cię telepie na wszystkie możliwe strony, to znaczy, że w tobie nie ma spokoju. Gdzieś po prostu z tej drogi pokoju coś, bądź ktoś cię wyrwał, tak? Czyli jesteś w tej energii mroku, cienia. Trzeba wrócić na drogę pokoju i można wrócić na drogę pokoju. Oczywiście piszą ludzie tutaj, proszą o, o mówią czasami, że, że pomóż, jestem, że jesteś ostatnią deską ratunku. Nie chcę być tak postrzegana, jak ta ostatnia deska ratunku w tej ławce. Zawsze mówię, słuchaj, na pierwszym miejscu solidna psychoterapia, żeby tu wyjść z tych uzależnień i w ogóle je zrozumieć, z czego one się biorą, dotrzeć do tej pierwotnej przyczyny. Czasami potrzebne jest też równolegle poprowadzone leczenie farmakologiczne, może być, nie musi. I oczywiście jako czynnik uzupełniający, ale myślę, że też konieczny on powinien być w literaturze przedmiotu jako jeden z elementów leczenia holistycznego właśnie.
Oddziaływanie duchowe. I króciutko Wam tutaj, to jest taka bardzo skrócona wersja uzdrawiania duchowego, Wam tylko tutaj przytoczę króciutko modlitwę, która dla wszystkich uzależnionych, którzy tkwią właśnie w takim marazmie, w tym śnie i nie widzą nadziei, bądź są w rozpaczy, przytoczę, żebyście sobie tę modlitwę po prostu codziennie odmawiali w razie potrzeby. Obojętnie o jakiej porze dnia i nocy, wszystko jedno, wtedy kiedy poczujecie, że, że macie to zrobić. Natomiast oczywiście zapraszam prywatnie, żeby tutaj co zrobić, jeżeli jesteście w takiej sytuacji. Uzupełnić to leczenie leczeniem jakimś alternatywnym, bo prawdopodobnie część z Was ma już jakieś tam określone zalecenia, no ale właśnie niewystarczające, niewystarczające. Coraz więcej mam takich sygnałów. Skończyłem sesję u psychoterapeuty i nic, nic nie drgnęło, nic, kompletnie nic się w moim życiu nie zmienia. Zastosowałem się do wszystkich wskazówek, nic się nie zmieniło. Najprawdopodobniej brakuje tego elementu duchowego. Ja mówię, że człowiek dopóki może sobie bez Boga poradzić i tak nim miota, stąd dotąd i, i na odwrót, a tu czasami utknie na dłużej w tym stanie, to jeżeli jest w stanie sobie poradzić, to sobie poradzi. Bez nikogo. Ale nie zawsze tak jest. Ja już wam kiedyś opowiedziałam swoją historię. I często też Beata Pawlikowska opowiada swoją historię, że sama tak naprawdę wyszła z depresji. U mnie było podobnie. Są ludzie, którzy wyjdą sami, inni nie. Również z uzależnień. Uzależnień różnego typu, nie? A zatem króciutka modlitwa, oczywiście do Jezusa Chrystusa. Kto nie wierzy, nie przyjmie Zbawiciela, to yy, czy zamyka sobie drogę do uzdrowienia? Yy, nie chcę być aż tak kategoryczna, ale w takim razie spróbuj sobie zadać pytanie, co jest Twoim światłem, dobrze? Co jest Twoim światłem? Dla wierzących, no myślę, że to będzie łatwiej. Ja osobą wierzącą jestem, dlatego to tę wiarę w moc Zbawiciela wykorzystuję w uzdrawianiu duchowym z wielkim powodzeniem. Nawet w reiki. Ostatnio na koncie mam trzy udane ciąże, ale nie swoje, żeby nie było. Nie swoje. Gdzie nie było praktycznie z medycznego punktu widzenia w ogóle możliwości, nie? Albo dużych utrudnień, ale to się udało, bo to się udaje, jeżeli właśnie wierzymy w to połączenie. Uwaga! I teraz już do rzeczy, żeby nie przedłużać. Panie Jezu, w Tobie jest życie, które jest światłością ludzi.
A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnia. Ty nawiedzasz nas jak z wysoka wschodzące słońce, by zajaśnieć tym, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki zwrócić na drogę pokoju. Bądź uwielbiony za życie, które nam dałeś. Spraw, byśmy potrafili się nim zachwycić i otoczyć je troską. Dodaj nam sił i odwagi, byśmy potrafili nieść płomień Twojej miłości i przyprowadzać do Ciebie tych ludzi, którzy Cię nie znają. Panie Jezu, proszę, by wszyscy uzależnieni poszli w stronę światłości, w stronę życia. Amen. Proste i skuteczne. Tak. Polecam też obejrzeć sobie na moim kanale, umieściłam taką całą playlistę dwunastu kroków wyjścia z uzależnienia. Jest taki film umieszczony, to nie jest film mojego autorstwa. Z kanału chyba Dwie Ryby yy, zaczerpnęłam inspirację i umieściłam dla wszystkich potrzebujących dwanaście kroków wyjścia z uzależnienia. I pamiętajcie o tym, że każdy w jakimś stopniu od czegoś kogoś jest uzależniony, ok? Dobrze, tak króciutko. I jeszcze tutaj mam ochotę na wyciągnięcie runy po prostu. Jeszcze mam z czytań prywatnych, tu mi na stoliczku zostały różne karty. Czuję, że energia runiczna będzie świetle tu, świetnie tutaj pokazała do tego nawiedzenia z wysokości. Chodzi to takie właśnie... Tak zatytułuję ten film. Właśnie tak się zastanawiałam, jak ja właściwie zatytułuję ten film. Dla wszystkich jest nadzieja, bo to jest prawda. Dla wszystkich jest nadzieja. Dla wszystkich jest nadzieja. Co tu jeszcze zechce być powiedziane? Doświetlmy w ramach tej nadziei wychodzenia z tego właśnie niepokojów, żebyście weszli na drogę pokoju. Dla wszystkich jest nadzieja. Mamy tutaj odwróconą dziewiąteczkę, która nam właśnie pewien cykl niepokoju i śmierci ma domknąć. Kolorystycznie też mamy tu tę niebieskość pokazaną, czyli taką energię, która wręcz woła o tę niebiańskość, o taki przypływ Wodny, bo to jest woda, to jest Hagalaz w odwrocie, która ma nasycić siłą, energią twoje ciało, które teraz jest takie słabe. Słabe. Czy choroba może być uzależnieniem? Często choroba jakakolwiek może brać się z uzależnień, które polegają na tym, że my się uzależniamy od ciężaru życia. Tak bardzo jesteśmy przyzwyczajeni, że aż zapominamy, jak oddychać spokojnie i miarowo. Zakłócamy energię, biochemię ciała i chorujemy. Wszystko tutaj ze wszystkim jest połączone. To jest taka energia, która mówi właśnie o zbawieniu, dosłownie. Wyjściu z tego wszystkiego, co tak bardzo mnie poraniło i zraniło. Tu są wszelkie choroby i zakłócenia duchowe. Zobaczcie, jak, ty, jak tu się świetnie po prostu te energie dogadują, nie? Taka harmonijna całość tutaj jest pokazana. Tu jest pewien smutek, tu jest smutek i szok, które, które doprowadzają do sytuacji właśnie tego, że my tu leżymy i się nie możemy podnieść. I to jest powiedziane, i to jest szansa dla ciebie. Szansa nie tylko stania się dzieckiem Bożym, bo tak naprawdę dziecko Boże to jest po prostu każdy człowiek, który jest harmonijną całością z tym wszechświatem. Po prostu jest przygotowany na zmiany, wie, że jedna zmiana doprowadza do drugiej i długo tu nie poleży, dlatego że nie ma innego wyjścia, jak wstać i wejść w tę, w tę przestrzeń życia. To jest wejście na wyższy stopień rozwoju duchowego. To jest wysiłek, który tworzy stalowe mięśnie. Jak się podniesiesz, to będziesz jak ze stali. Często ta energia Hagalaz, kiedy się odwraca, mówi, to tak jak burza i podczas burzy boisz się burzy, boisz się grzmotów. Co robisz wtedy? Moja babcia tak robiła. Zapalała gromnicę, stawiała ją w oknie. Ten lęk roztopiony został przez światło i podczas burzy odmawiała modlitwę Ojcze nasz, tam zdrowaśki, prawda? I efekt był ten sam. To jest transformowanie tych wszystkich aspektów naszego życia, gdzie nasz klimat psychiczny właśnie jest taki. Leżenie na tej ławce. Albo jakaś złość wewnętrzna, agresja, gniew. Też można być uzależnionym. Często tu są ludzie, którzy w tej runie odbywają karę więzienia.
Albo mamy zdrady, rozwody, tak? Śmierć przyjaźni, śmierć małżeństwa, takie cierpiętnictwo. Można być też uzależnionym od manipulacji, też własnych manipulacji, od własnych kłamstw. W każdym przypadku ta równowaga psychiczna mocno, mocno jest nadwyrężona. W związku z tym ta afirmacja dla tej runy jest bardzo podobna do tej modlitwy, którą Wam zaprezentowałam. Tu mamy zmianę, mamy śmierć, mamy przemianę. Bardzo się to wkomponowuje w klimat piątego maja, czyli energii zaćmienia i pełni w Skorpionie. Macie też film na ten temat. To jest śmierć, to jest przemiana, która ma zniszczyć wszystko, co zbędne. Albo bardzo słabe. Zwykle ta transformacja jest wymuszona. To nie jest tak, że ja dobrowolnie się na nią decyduję. Ja najpierw upadam po to, żeby się podnieść. No i niestety nie wygląda na to, żeby tu po prostu to płynęło jakby z, z, z tego naszego wnętrza, nie? Ale tu trzeba zrezygnować z tego, co przeminęło, mieć świadomość tych zmian, przyjąć to z miłością, czyli łagodnie, po prostu łagodnie, bez tego gniewu. Jeśli są jakieś niedyspozycje zdrowotne, bo często tutaj leżymy po prostu, bo nas choroba zmogła, to choroba zwykle też ukazuje błędy życiowe. No niestety, kochani. I ta energia, ona może nam tutaj pomóc właśnie nie tyle zasklepiać się w tragedii, tylko yy, mówi tutaj dokładnie to, co ja powiedziałam na początku. Dla wszystkich jest nadzieja, ale jest warunek. Jest warunek. Żeby ta energia yy, po prostu was nie, nie zniszczyła do końca. Konieczna jest zmiana o, tak, osobowości po prostu. Tak jakbyście się narodzili jako nowy, inny człowiek. Często zresztą tu jest choroba też psychiczna, która zmienia osobowość człowieka. No i wtedy faktycznie, chociaż rokowania może nie są najlepsze, bo już są jakieś nieodwracalne zmiany w organizmie, to jednak i tak jest tu powiedziane, nie, nie upadaj dalej, walcz. Walcz, dlatego że cały czas jest tutaj szansa na jakieś wyzwolenie. Ktoś inny ma tu jeszcze inną zmianę i transformację. Rodzi się to dzieciątko Jezus, dziewięć miesięcy ciąży, narodziny dziecka. I tu jest powiedziane, było smutno, będzie radość. Będzie radość z narodzin. Masz informację z nieba. W ogóle to jest informacja z nieba, bo runa Hagalaz to jest jak yy, informacja z nieba. I mówi transformacja i przeobrażenie i zmiana na horyzoncie. Nie najłatwiejsze.
Ale warto. Energia Plutona. Znowu energia Plutona, znowu energia skorpioniczna. Jest powiedziane po każdym spustoszeniu, po każdym chłodzie, po każdym zduszeniu tego rozwoju, po tej, po tej martwocie, również takiej być może martwej doskonałości, bo czasem i doskonałość bywa martwa. Po każdej klęsce żywiołowej, po każdym pożarze, po każdej zmianie na gorsze, co przychodzi, kochani? Zmiana, bo jedyną stałą w życiu jest zmiana. Ten stan nie trwa wiecznie. Jeżeli jesteście w depresji, jeżeli jesteście w jakiejś nudzie, upadku, porzuceniu, czymkolwiek, ten stan nie trwa wiecznie, nie będzie trwał wiecznie. Ten kryzys jest niezbędny, żebyście osiągnęli duchowy rozwój, macie powiedziane, bo czasami pytacie, ale dlaczego mnie to spotkało? Ta choroba, to porzucenie, to zło. Ten wróg, który był przyjacielem, jest wrogiem. Dlaczego on mnie teraz nienawidzi? Przecież nie było powodu, nie? A tu jest powiedziane, żeby cię przebudzić, żeby oczyścić twoją psychikę, żebyś ty usunął ze swojego życia to, co zbędne, jakiś rodzaj uzależnienia. I tu będą bardzo różne uzależnienia, dlatego ja nawet nie pokuszę się o wyciąganie karty, by określić to uzależnienie, bo jesteście bardzo różni i będziecie mieć naprawdę bardzo różne sytuacje. Mhm. To wszystko, kochani, pamiętajcie, dla wszystkich jest nadzieja. I jeszcze będziecie potrafili zachwycić się życiem, o ile jesteście w tej ciemności. A, a te osoby, które są w tej tutaj czerwono-złotej kuli i tworzą jakąś taką właśnie świętą rodzinę, biologiczną bądź niekoniecznie, bo to bardzo różnie może być przecież, to super. Zwłaszcza jeżeli jeszcze kiedyś siedzieliście, czy tutaj leżeliście na tej ławce i czuliście się właśnie wyrzuceni mm, na margines, to tym bardziej jest powiedziane, wykorzystaj to doświadczenie człowieku na współpracę, na koleżeństwo, na taką pomoc. Zapytaj, jak ci się wiedzie, jak żyjesz, czego ci brakuje. Tu nie ma miejsca na emocje. Tu jest taka energia, która mówi, że często właśnie też takim, wiesz, już może nawet nie uzależnieniem, chociaż i tak, takim przyzwyczajeniem jest właśnie takie zbyt emocjonalne też podejście w ogóle do różnych rzeczy i one stają się, te emocje właśnie, przyczyną problemów.
I może chodzić tylko i wyłącznie dla jakiejś części teraz oglądających o te emocje. Emocje, które spowodowały właśnie, że byłeś tu, a jesteś tu, albo może już odwrotnie, chociaż ta runa mówi, że tu jest sporo do zrobienia. Dla niektórych to jest w ogóle przebudzenie się do pierwszego dopiero etapu rozwoju duchowego. Dopiero, bo często odwrócona runa Hagalaz mówi, dopiero zaczyna się pierwszy poziom, tak? Dopiero wchodzisz jakby w tę przestrzeń. Także tu będą na pewno różne interpretacje w zależności teraz od no, tego etapu, nie? Albo też skali uzależnienia, bo powiadam jeszcze raz, wszyscy w jakiś sposób jesteśmy uzależnieni od różnych rzeczy. Natomiast gdzieś tu widać, że jest jakby takie też, tak sądzę, u większości takie bierne wyczekiwanie na ten cud, a tu jest powiedziane, tu nie będzie takiego prostego przełożenia na cud. Tu jest pokazany wysiłek i ciężka praca na horyzoncie, żeby właśnie wstać i wejść do tej kuli światła. Tak, dostrzec ten cud przyjścia Boga do człowieka. I to będzie wymagało wysiłku, bo to widać. Jedni idą o własnych siłach, nie? Inni podprowadzają ludzi słabych. Może to jest twoja rola? Ty masz podprowadzić ludzi słabych? Ty? A innych jeszcze może masz upomnieć, powiedzieć, słuchaj, tu, tu jest ta nędza twojego grzechu, to i to robisz źle. Bo trzeba upominać, nie? Trzeba upominać. To jest źle widziane. Współcześnie to się mówi, jesteś upierdliwy, czepiasz się, jesteś krytyczny, nie widzisz w oku swoim belki, a w, drzaz, a, a w oku brata drzazgę widzisz. Czyli najlepiej zamknąć usta, nic nie mówić, czyli widzieć zło i cicho sza. Jest okej, jest wspaniale, jest cudownie. Nie? A tu właśnie trzeba upominać. On go budzi i pokazuje tym palcem. Zobacz, jak spieprzyłeś, nie? Wszystkiego dobrego. Pa, pa.